Siemka, z tej strony Kaktus, a dzisiaj powiemy sobie troszeczkę o nowej współpracy w Fortnite. Ale jeszcze przed filmem to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę i suba z dzwonem, a ja zapraszam was już do oglądania. A więc jeszcze tutaj na wstępie tego filmu, żeby nie było żadnych nieporozumień, chciałbym zaznaczyć, że w żadnym stopniu film ten nie jest sponsorowany z firmą Coca-Cola, a mówi on jedynie tylko o współpracy Fortnite'a właśnie z tą firmą. Więc jeżeli właśnie tą kwestię mamy już wyjaśnioną, to teraz możemy przejść do wycieków, które pojawiły się ostatnio na Twitterze. Ostatnio światło dzienne ujrzało takie oto zdjęcie, które przedstawia pewien z koncertów na trybie kreatywnym, gdzie przez chwilę mogliśmy zobaczyć zdjęcie Coca-Coli No Sugar, czyli ona bodajże nazywa się Zero bądź Light, nie pamiętam. I gracze spekulują, że już w przyszłości może pojawić się właśnie współpraca Fortnite'a właśnie z tą firmą. A co by mogło to oznaczać? No między innymi nowe plecaki, skiny oraz inne przedmioty, które mogłyby być za darmo poprzez robienie jakichś wyzwań. A jak wiecie, niedługo mamy Wielkanoc, więc możliwe, że takie niedługo się pojawią. Aczkolwiek logo Coca-Coli kojarzy się głównie z kolorem czerwonym, czyli Świętym Mikołajem, no a do grudnia to nam jeszcze trochę zostało. Dlatego też może to dopiero dwudziestego czwartego grudnia odblokujemy wyzwania, które umożliwią nam zdobycie darmowego skina Świętego Mikołaja X Coca-Cola lub też na przykład plecaka puszki Coca-Cola. Moim zdaniem byłoby to naprawdę fajnym, a waszym? Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Dodatkowo przypnę serduszko każdej osobie, która w komentarzu napisze, jaką kolę najbardziej lubi. Ja osobiście limonkową bądź tą tradycyjną, ale mimo wszystko bardziej preferuję tradycyjną. I to już byłby koniec tego filmu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę i suba z dzwonem, a ja już spadam. Cześć.